Cześć! W tym nagraniu poruszę nietypowy temat otrzymania mandatu za niedostosowanie prędkości, pominięciu przekreślonego tasiemkami znaku lub jak to fachowo nazywają policjanci drogówki, znaku wyłączonego. Czy aby na pewno tak jest, jak mówią? Wyobraź sobie, jedziesz dwupasmową drogą na obwodnicy miasta, ograniczenie prędkości wynosi siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a tu nagle ni stąd, ni zowąd mijasz skreślony tasiemkami znak ograniczenia. Ale nie widzisz ani budowy, ani jakiegoś specjalnego zdarzenia, postanawiasz nie zmieniać prędkości. Mija kilkadziesiąt sekund i nagle za tobą pojawiają się nieoznakowani. Powód zatrzymania? Niedostosowanie prędkości do obowiązujących znaków. Jakich? Ano, obowiązującego po przekreśleniu ograniczenia do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a więc tego obowiązującego w obszarze zabudowanym pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Efekt? Mandat dwieście złotych oraz trzy punkty karne. Zapytasz policjanta o konkretne przepisy prawne, a on odpowie: nie znam szczegółowych. I racja, nie zna, bo ich po prostu nie ma. W ustawie o drogach publicznych w artykule dwudziestym dotyczącym zadań zarządcy drogi nie ma żadnej wzmianki o zasadach wyłączania z użytku znaków drogowych. Mamy jeszcze rozporządzenie ministra infrastruktury z dnia trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego roku w sprawie szczegółowych warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych oraz urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego i warunków ich umieszczania na drogach. Tak, tutaj mamy jasne przedstawienie montażu, wyglądu, detali, właściwości znaków. No dobra, ale to nie jest to, czego szukamy. W internecie możemy trafić na wypowiedź Tomasza Barnasia, eksperta tygodnika Prawo Drogowe Małpa News. I czytamy, że podczas trwania remontów dróg drogowcy muszą wprowadzić nowe oznakowanie, wykorzystując jeden z trzech sposobów. Zdemontowanie znaku, całkowite zasłonięcie oraz zaiksowanie specjalną taśmą. Autor wypowiedzi sam podkreśla, że ten ostatni sposób budzi kontrowersje, gdyż znak drogowy musi zawierać jasny przekaz, a nie wzbudzać wątpliwości. W internetach znajdziemy także wypowiedź aspiranta Kamila Sorko z Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Mówi, że zgodnie z przepisami, aby znak drogowy nie obowiązywał, musi być całkowicie zasłonięty.
Czytamy dalej, że podobnego zdania jest adwokat Ewa Szkiłądź, która twierdzi, że zaklejanie znaków taśmą to tak naprawdę udawanie, że ich nie ma. Skąd kierowca ma wiedzieć, że zaklejanie znaków taśmą jest działaniem drogowców, a nie wandali? No dobra, przejdźmy do podsumowania. Żaden artykuł prawny nie mówi nic o wyłączaniu znaku drogowego za pomocą taśmy. Mimo to policja wystawi tobie mandat, jeśli nie dostosujesz się do nowego oznakowania. Moglibyśmy go nie przyjąć, ale czy mielibyśmy czas i nerwy chodzić po sądach i udowadniać swoją rację? A może właśnie o to tutaj chodzi? Spodobało się tobie wideo? Zostaw lajka i zasubskrybuj WIDEOwPUNKT, by być na bieżąco z nowymi materiałami. Tymczasem żegnam się z tobą. Do zobaczenia!